Droga powiatowa, ulica Różana w Lubaniu doczeka się w bieżącym roku nowej nawierzchni. W końcu nie trzeba będzie jeździć nią slalomem. Zmianę do budżetu wprowadziła Rada Powiatu podczas nadzwyczajnej sesji.
Rada Powiatu wprowadziła dodatkowe zadanie inwestycyjne, które będzie realizowane przez Powiatowy Zarząd Dróg. To jest przebudowa ulicy Różanej. Przypomnę, że jest to ciąg drogi powiatowej w kierunku Bolesławca z Lubania. Zamierzamy przebudować prawie ponad dwa kilometry drogi, a łącznie z odtworzeniem istniejącego chodnika. Jeżeli uda nam się nawiązać a porozumienie zarówno z miastem Lubań, jak i z gminą Lubań, jako że ta droga no, przebiega przez te obie gminy. Porozumienie dotyczyłoby ewentualnego wsparcia finansowego przez te dwie gminy.
Mieszkańcy nieraz apelowali o chodnik. Promesa przyznana przez państwo na remont drogi nie obejmuje budowy chodnika. Stąd pomysł, aby gminy partycypowały w kosztach.
W tej chwili przygotowujemy się koncepcyjnie, można by było określić, do realizacji tego zadania. Musimy stworzyć czy, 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 czy uzyskać projekt budowlany, który nam określi w tym momencie po pierwsze, ile to tak naprawdę do końca będzie kosztowało, wraz właśnie z tymi nieistniejącymi jeszcze chodnikami. Mam nadzieję, że w tym roku to zadanie zostanie zrealizowane i powstanie nowy chodnik, o ile mnie pamięć nie myli, to będzie prawie półtora kilometra nowego chodnika, który w znacznym stopniu poprawi bezpieczeństwo mieszkańców.
Nowa nawierzchnia ułożona zostanie od ulicy Głównej przez Uniegoszcz do granic miasta. Koszt inwestycji przekracza dwa i pół miliona złotych, z czego osiemdziesiąt procent starostwo powiatowe pozyskało z budżetu państwa.